Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić Negroni oraz Jägernegroni. Zapraszam. Negroni to klasyczny koktajl z bardzo gorzkim smakiem, a Jageroni lub Jägernegroni to jego nowocześniejszy brat. Najpierw zademonstruję, jak zrobić zwyczajne Negroni. Co będziemy potrzebować? Gin, Jägermeister, tylko do wersji z Jägerem, Campari, słodki wermut. Jägera odłożę na później, gdyż przyda się dopiero do Jageroni. A jeśli chodzi o te alkohole, Campari jest to digestive, bardzo, bardzo gorzki. Jest to smak, który trzeba lubić, dlatego Negroni oraz wszystkie drinki, które zawierają Campari, są całkiem gorzkie. Można zastąpić go również Aperolem, który jest nieco mniej gorzki. Nie jest to drink, który można zaserwować każdemu. Smak taki trzeba lubić, więc od razu ostrzegam. Jeśli chodzi o narzędzia, przyda nam się szklanka, w niej też zamieszamy od razu drinka, łyżka, jiggler. Do dekoracji użyję pomarańczy. Zaczynajmy. Na początek do mojej szklanki dodaję 50 ml ginu, 50 ml Campari oraz 50 ml słodkiego wermutu. Teraz dodajemy lodu z zamrażalki i mieszamy. I teraz przyozdabiam to plastrem cytryny.
Cytryny?
Plasterkiem pomarańczy. I oto jest Negroni. Zanim spróbuję tego niezwykłego drinka, zrobię drugi Jägernegroni. Sytuacja tutaj wygląda podobnie, z tym, że użyjemy nieco mniej Campari, a zastąpimy go Jagerem, co definitywnie zmniejszy goryczkę tego drinka. Tak więc 50 ml ginu, 50 ml słodkiego wermutu, 15 ml Campari i na koniec 50 ml Jägermeister. Teraz dodajemy lodu z zamrażalki i mieszamy.
Podobnie jak w przypadku Negroni, dodam cytryny. Podobnie jak w przypadku Negroni, dodam pomarańczy. I oto jest Jäger Negroni. Teraz nie pozostało nam nic innego, jak spróbować i porównać te dwa drinki. Zacznę od klasycznego Negroni. Tak jak zresztą powiedziałem, Negroni jest bardzo gorzkie. Delikatna słodycz pomarańczy nie wystarcza. No i trzeba lubić gorzki smak, żeby nacieszyć się tym drinkiem, co nie zmienia faktu, że jest doskonały. Teraz Jäger Negroni. Już na wstępie Jägermeister oddaje swoje bogate aromaty. Spróbujmy. Campari jest tu dużo mniej wyczuwalny, gdyż mamy go mniej. Pierwsze skrzypce gra tu gin oraz Jägermeister. Jest to nieco bardziej zbalansowany drink, który poleciłbym komuś, komu nie zasmakowało Negroni, ale było blisko, aby mu zasmakować. Dziękuję za przybycie i zapraszam ponownie.